M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
O.
Hej, Abi! Uczyłaś się do egzaminów? O, ym, wszystko w porządku?
Oczywiście, jestem w superformie.
Wyglądasz jakbyś, jakbyś płakała.
Ja? Nigdy nie jestem smutna. Muszę iść, mam lekcję.
Abi, czekaj!
Co jej jest?
Mm. O tej porze roku wszystkie dziewczyny z wioski Abi podejmują wyzwanie – wędrówkę przez Himalaje. Żywią się tym, co upolują i poddawane są próbom wymagającym odporności psychicznej i fizycznej.
Ha! Zwyciężyłam! Cienki jesteś!
To właśnie teraz! To dlatego jest taka smutna. Nie może tam iść z powodu egzaminów.
Biedactwo.
Eee... Gulia, proszę cię, to się nie uda. Chyba że...
Wiem! Pogadam z krewnicką.
O, to będzie niespodzianka dla Abi.
Straszyciółki, może razem pouczymy się do gryzologii?
Och, sorki, nie możemy.
Tak, wybieramy się właśnie do kina.
Do sklepu.
Do sklepu.
Do kina!
Narka!
Franki, Drakulora! O.
To ona!
Co wy tu knujecie?
Tada!
Załatwiłyśmy to z krewnicką. Możesz spędzić ten tydzień w zamrażarce.
Gulia zamontowała tu kamerę, żebyś nie traciła lekcji.
Wiemy, że tu nie jest tak jak w Himalajach, ale...
O, chwila! Abi, słuchaj, możesz nam zawsze mówić, gdy jest ci źle. Od tego jest przyjaźń.
Trzymaj się!
E, to trzymaj się!
Powodzenia!
Ej, Sopel, czy ty umiesz walczyć na rękę?
Co za obciach! Mam zostać po lekcjach. Nie wiem nawet, co takiego zrobiłam. Ojej, wy też?
Tak, panno Stein. Wszyscy tu sobie posiedzicie. Za karę!
Ale za co?
Jedno z was popełniło wykroczenie i dlatego pozostaniecie w zamkniętej klasie do czasu, aż ktoś w końcu się przyzna. No dobrze, panno Denile, ja wiem, że coś ukrywasz. Przyznaj się.
Dobrze, ja to zrobiłam.
Ten głupi posążek rzucił zaklęcie na moją pizzę. Widzicie?
To nie to przestępstwo, o które mi chodziło. Następna!
Przyznaję się.
Nie wierzę.
Taka
Nie do wiary.
No, mów.
O, jak ja uwielbiam te próbki perfum. O, sorki!
Nie o to chodzi. Następna!
Zrobiłam to dlatego, że wstrętny pan Hak chciał zrobić sekcję tym czterem niewinnym żabkom.
Nie, następna!
Ja wcale nie żartuję. Mój brat zjadł mi pracę domową.
Nie!
Chodzi o to, że spaliłem książkę?
Nie!
Spaliłem szafkę?
Nie!
Łazienkę, ten teatr czy basen?
Nie, nie i nie! Zaraz! Jak ci się udało spalić basen pełen wody?
<laughs> To był wypadek.
Nie!
A wtedy on mówi, no wiesz, a ja na to, nieważne, a on wtedy, na serio?
Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówisz, ale nie! Winowajca jest tutaj. Ktoś z was wziął moje okulary i ja żądam wyjaśnienia kto!
Te okulary?
O, um, tak. Możecie już sobie iść.
Nareszcie.
Najwyższy Wiedziałam, że jesteś
Czekajcie! Gdzie moje pióro? Któreś z was?
Ma pan w kieszeni.
O, <laughs> dziękuję. Nie!
W tym odcinku prawdziwych historii o potworach Toralei Stripe!
Toralei Stripe, jedna z najmniej lubianych uczennic w Straszyceum. Jej kocia mściwość budzi postrach nawet wśród najsilniejszych uczniów naszej szkoły. Dlaczego ta zawzięta kocica ciągle pomrukuje? Przyjaciele, żeby znaleźć odpowiedź, musimy się cofnąć do samego początku. Urodzona jako najmniejszy z szóstki kociąt musiała walczyć dosłownie o wszystko. Kociaki trafiły do adopcji.
O, Stracholdzie! Patrz, jakie słodziaki!
Wszystkie, oprócz Toralei. Toralei szybko się uczyła. Była sprytna, zręczna i przebiegła, ale na każdego przychodzi kiedyś czas. Wylądowała tam, gdzie wiele ulicznych kotów, w schronisku. To tutaj poznała swoje kocie straszyciółki, Mruczefonę i Miaulodię. Odtąd wszystkie trzy wzięły sprawy w swoje pazury.
Najpierw trzeba znaleźć tych, co tu rządzą, a potem pokazać, kto jest szefem.
To mogłoby trwać w nieskończoność, gdyby do akcji nie wkroczyła pewna sympatyczna dyrektorka.
Dziewczyny, prowadzę szkołę zwaną Straszyceum. To miejsce, gdzie można się uczyć i dorastać. Myślę, że tam będzie wam dobrze. Ha, ha, ha. Rozumiem, że odpowiedź brzmi tak.
I choć Toralei była w Straszyceum szczęśliwa, to nie da się oduczyć kota starych sztuczek.
Dobra, działamy jak zwykle. Dowiemy się, kto tu rządzi, a potem pokażemy, kto jest szefem. Po tym wszystkim będziemy mieć całą szkołę u swych łap.
Zatem kim jest Toralei, moi mili? Tego nigdy nie będziemy pewni. Oglądaliście.
Prawdziwe historie o potworach.
I jak, podobało ci się?
Miau, jeszcze się pytasz? Genialne!